Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy grę, która ma być wkrótce. The King is Watching. <laughs> Kreska fajna. Król obserwuje tak jak Orwell, takie oko w koronie, słuchajcie. Nie ma języka polskiego. Tak jak już mówiłem, gra ma być już wkrótce. No zobaczmy, słuchajcie, jak się w to gra. Ładnie to wygląda. Jak... Ej, co ja mam tu kliknąć? Coś tu... Słuchajcie, chyba tu. Yy, nie, niech będzie. Tutorial, bo to może być... Dobra. Yy. Mogę coś przesuwać, nie wiem co. Well. Wybuduj mi well. Okej. Ten? Nie wiem, co mam zrobić. Dobra, widzę, że jakieś jednostki idą. Tu jest ten. Y. Mm. No ale... Nic innego, chyba że mogę... Czekajcie, produkcja. Dropsy nie mogę. Bo oni... Tam było, że muszę ich zaktywizować. To jak? Co mam kliknąć? Co mam kliknąć? Tu idą... Przeciwnicy idą. Aha. Chyba o to chodziło. To studnię powinienem wybudować. No dobra. Po co mi woda? Będę mógł pewnie inne rzeczy budować, co? Tak. Yy, to po to, żebym co mógł budować. Na razie wodę mi wydobywają. To daje mi jedzonko. Yy, to poproszę. Yy, to. I poproszę to. Aha, to co? Wszystko mogę? No to to. I property to. Poproszę. I jeszcze mogę wybrać to, to. I to. Ok. Poczekajcie, produkują, ale tu nie produkują. Jak ja mam zwiększyć... Yy... Nie kumacie, o co chodzi, nie? Poczekajcie, to chciałbym teraz zrobić... To wybudować tu i wtedy to przenieść tak.
I teraz te trzy rzeczy mi robią, które zaraz będę potrzebował do różnych rzeczy. Na przykład... Dobra, czyli to on będzie walczył dla mnie. Tylko że ja mam to bardzo wąskie. Jak ja mogę to rozbudować, poszerzyć? Nie wiem. Jest jeden. Teraz będzie drugi. Czy ja mam zarządzać tym, żeby w sensie to przesuwać? Chyba trochę tak to wygląda, co? Gdzie jest moje profersji? Zatłukli mi wszystkich. Ej, nie, to idź tam jeszcze. Okej. Właśnie. Na szczęście on wali w mur, a ja walę w niego. Na szczęście. E, jak zbieram surowce, to będę mógł to... Jak to się tu... Było, to jest demolish building. To poproszę to demolish. To demolish i to demolish i to demolish i to wszystko demolish. Ale to czekajcie, bo ja bym chciał wtedy jeszcze... No wszystkie budynki. Hmm. Szkoda, że to jest na razie tylko trzy. Ja potrzebuję jeszcze, słuchajcie... Bo ja widzę, że nie mam szans. Gdzie są te proper... Było jeszcze te proroctwo było, nie? O Boż! Są jacyś wypasieni wojownicy. Jak ja mam z nimi wygrać? Nie mam szans. Zaraz koniec mojej przygody. Oni są tak wypasieni, że nie mam żadnych szans. Król zginął jakimś cudem. Może jak się skupią na murze, to może ich podziabię. Ale zaraz przyjdą następni i już mnie podziabią. Udało się przeżyć. Bym chciał... Nie, dobra, no trochę nie, to jakby chciałbym to pole poszerzyć, bo to naprawdę zaczyna być uciążliwe trochę. Eee, Market, Clay Mine, Magi School.
A poczekajcie. Okej, czyli to jest, że trzech. To sobie budujmy sobie to wtedy. Yy, czemu to zniknęło? Ej, zniknęło mi. Aha, bo to też, dobra, to ma też ilość. Widzicie? Studia nie ma, a tu są jednostki. Ja coś tam postawiłem, oni się na czymś skupili teraz. A chyba nawet do nich nie dojdę. Do tych łuczników. Jakiś jeden ulepszony mu idzie. A mogę królem grać? Król, idź tam. Fajnie jakby mi się to pole zwiększyło. A było napisane, że... Że co trzeba zrobić, żeby się zwiększyło. Dobra, niech walą stracha, no bo to jak podziabię trochę. Udało się ich trochę podziałać. Mam jakiś spell. I bardzo bym chciał. Okej. No dobra, wszystko fajnie. Nie wiem, na razie tylko jeden jest problem, jak poszerzyć te, te pole, żeby była większa widoczność, że tak to, tak to się nazywa tutaj mądrze. Z jakiegoś powodu mi nie produkuje ludzi. Nie wiem z jakiego. Bym chciał dużo jednostek. To poproszę. To poproszę i to poproszę. Dziękuję, wszystko mam. Czego nie budujecie mi jednostek? Uuu, coś się tu wydarzyło dziwnego. A to co robi? Oni wynajdują blueprinty, tylko to tak wolno się robi. O, teraz dopiero zacięło się coś. Tu widzicie, jest, nie? Zróbmy sobie czterech. To jest jakaś... No nie mam szans raczej z nimi. Jak mam to zwiększyć? Wkurzające. Może jakiś inny ten muszę wydobyć, słuchajcie. Market zbuduję. Może jakby coś z czapki złota, to mi się zwiększy. Ej, zobaczcie, mam ten, mam czary. Okej.
Dobra. A to był jednorazowy chyba jakiś. Ale to ja tu robię tak. O, ale słabe. Jest. To jest bardzo fajne. Albo to, albo to. Dobra, to. Ale potrzebuję złota zacząć robić w końcu. To też potrzebuję. To trochę nie wiem, co to jest. Większe, tak jakby więcej przeciwników, ale lepsze... Ale lepsze... Yy, lepsze jednostki. Trochę tak to wygląda. Dobra, do, doróbcie mi tego jednego. Naprawdę idę teraz w tego, w market. Yy, zrobię market tu. I weź wydobywaj mi złoto. Nie wiem dlaczego zero. Czego coś robię znowu źle. Yy, market i to. To wydobywa. Tego nie wydobywa. Dlaczego nie wydobywasz mi... Czego potrzebujesz tutaj, żeby tak naprawdę mi to... Gdzie jest ten market? Może to będzie coś napisane. Hmm. Te cały czas są z zera przy tym. Nie mam już marketa. Weź prawym, tu było coś. Ej, mogę zmieniać ten kształt tego. Ale nie mogę powiększać. Jak było informacje o, o budynku z shiftem? No było? Jest. Aha, siedemnaście tych potrzebuję, żeby mi zrobić to. Zrobił już? Dalej mi robi zero. To nie kumam trochę tego. zero, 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 cztery. Dobrze, ale jak mam zaznaczyć te... Aha. E... E... Nie mogę sprzedawać, niestety, zobaczcie, drewna. E, tornado.
Trochę ich tu porobię. Ale tornado robi zamieszanie. Mam czterech, to, czyli teraz będzie dobrze już, tak? Tak, no dobra, teraz on to sprzedaje. Yy. To się mi cały czas nie chce powiększyć, dziadostwo. Aha. Dobra. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, może to jest... Może później się coś zadzieje, bo nie wiem naprawdę jak mam... Dwa tornada miałem, już nie mam. E... Tam coś lata. Nie wiem, jak mam poszerzyć to, nie? To było fajnie. W ogóle na całe byłoby idealnie. No dobra, zakładam, że nie może. I teraz zobaczcie, też mi na przykład ludzi nie robi, nie? No to jest mój koniec. A nie robi mi ludzi. Aha, bo nie ma tego. Dobra, czy to nie jest żaden błąd, tylko umieć czytać. Idźcie, podziabcie jeszcze trochę. Jeszcze może przytrzymam. Dobra, teraz nie, nie wydobywa mi. Mm, e... Dobra, dużo tego. Idźcie mi, wydoby-, wydobądźcie mi jeszcze jednego. Idzie już kolejna fala, nie mam żadnych czarów, nie mam nic. Dobra, słuchajcie, już się zagrałem trochę. No dobra. Jest fajny pomysł, jest to no, nowatorskie. Ja nie widziałem jeszcze czegoś takiego, słuchajcie. Na pewno minusem jest... Yy, znaczy minusem. Nie wiem, tam on pisał, jak to poszerzyć, że tam odblokować nowe surowce i tak dalej, ale które? Które? Fajnie jakby to było napisane. Które, nie? Żeby cztery chociaż były. O, zaraz się, zobaczymy, co się stanie, jak się gra skończy. O, chyba już mi się nie uda. Albo mi się jeszcze uda. Może zro-, zróbmy do War Sheriff. Wszystko fajnie, jak ja nic nie mogę budować, tylko nie. To bym chciał. Potrzebuję pełno złota i mąki. Tu pełno jedzenia potrzebuję. No nie, dobra, weź przestań sprzedawać mi to. Ale nic innego nie możesz, bo niczego innego nie masz. Ale nie sprzedawaj mi tego. Jakbym mógł mąkę produkować. Co trzeba zrobić, żeby...
E, mąkę bym chciał. Jest tutaj mąka. Potrzebuję, z-, no do mąki potrzebuję złoto. Będę musiał chyba to jednak sprzedawać. Market jednak to będę musiał sprzedawać. Dobra, długo już nie pociągnę. A ciekawe, a poczekaj, czy to co to jest? To coś robi? No, no, nie wiem, czy coś robi, czy nie. Na razie dawaj mi to. Kaczorki latają. Hmm. Dobra, trochę tego wydobyłem. E, to mogę sobie pozwolić na to. I dużo złota zaraz będę potrzebował. Wody mam w pip. Tu nie powinna być woda, nie? Tu powinno być... Powinno być pole. Tak też zaraz zrobimy. Kolejna fala idzie. Czekajcie, zróbmy to teraz. Na razie to ja nic nie chcę. Chociaż mogłem jakiś czar kupić, ale teraz jestem zajęty. Czyli tak, jedzonko i od razu z ten. To jest dużo lepszy pomysł. Ten mi pozwala, czy, czekajcie, wyburzmy to. Może nie w trakcie walki. A, chyba, chyba, chyba mamy koniec. Czy jeszcze się uda? Chyba jeszcze się uda mi przeżyć. Udało się jeszcze. Jakieś takie słabe. Bo i tak już nie mamy szans. A, a to są chyba te profesji, tak? Dobra, wy-, wyburzmy to. Pac. Postawmy to tu. A to było tylko takie jedno. Niech on mi wyprodukuje tych ludków. Nie wiem, dlaczego mi nie produkuje, skoro ma jedzenie. O Jezu, to są ci lotni. Chyba nie mam szans. Pięć zostało mi z zamku. Zaraz skończymy, zobaczycie. Ciekawe, czy można coś ulepszać po. Dobra, na razie się bawmy w to jeszcze. Zaraz mi się skończy to. Jest istotne, żeby jednak to, to działało.
De, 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 defeat. Jestem defeat. Coming soon, cokolwiek to znaczy. Show. Przegrałem. Chyba można ulepszać, tak? Można. Dobra, to to chciałem wam jeszcze pokazać. To kosztuje osiem, ale poczekaj, czy to jest. Dostaję jakiś na starcie. No dobra. Nie wiem, dlaczego nie mogę. Z jakiegoś powodu nie mogę. Aha, mogę tylko to. Nie, teraz to też mogę. Okej. A, czyli co, to jakby dopiero teraz będę mógł, jak, bo to tu był start? Chyba tak to wychodzi. I teraz mogę iść w którą stronę. Dobra, dzięki wielkie za uwagę. No to jest dobrze, słuchajcie. Eee... Ej, to jest przecież ten. Ostatnia wieczerza. Zdjęcie. Dobra, słuchajcie, dzięki wielkie. No tu jest tutaj na pewno duży potencjał. Dzięki wielkie za uwagę. Widzimy się w kolejnym demonie. No tu jest dobrze. Nara.